W dzisiejszym filmie poznasz 7 buddyjskich lekcji, dzięki którym nauczysz się, w jaki sposób wykorzystać odrzucenie na swoją korzyść. Na początek jednak wysłuchaj buddyjskiej historii, która pomoże Tobie lepiej zrozumieć cały film. W dawnych czasach, w małej wiosce położonej u podnóża gór Japonii, żył młody człowiek o imieniu Tenzin. Tenzin był znany ze swego dobrego serca, ale również z pragnienia uznania i akceptacji przez innych. Pomimo swoich starań często czuł się odrzucony i niezrozumiany. Pewnego dnia Tenzin zakochał się w pięknej Mai, córce bogatego kupca. Tenzin spędzał długie godziny myśląc o niej i planując, jak wyznać jej swoje uczucia. Kiedy w końcu zebrał odwagę, podszedł do Mai i wyznał jej miłość. Kobieta jednak, nie chcąc zrobić mu przykrości, delikatnie odmówiła, mówiąc, że jej serce jest już oddane innemu. Kilka miesięcy później Tenzin zapragnął dołączyć do grupy mnichów w pobliskim klasztorze. Uważał, że będzie to jego droga do wewnętrznego spokoju i akceptacji. Przez wiele miesięcy ciężko pracował, pomagając w klasztorze i ucząc się nauk Buddy. Kiedy nadszedł dzień decyzji, starszy mnich poinformował go, że nie jest jeszcze gotów na monastyczne życie. Tenzin po raz kolejny spotkał się z wielkim rozczarowaniem. Rok później Tenzin starał się o pracę u szanowanego mistrza rzemiosła. Marzył o tym, by stać się mistrzem i zdobyć uznanie wśród swojej społeczności. Pomimo jego talentu i zaangażowania, mistrz wybrał kogoś innego, uznając, że Tenzin nie jest jeszcze wystarczająco doświadczony. Tenzin czuł się zrezygnowany i zagubiony. Zaczął zastanawiać się, co sprawia, że mimo swoich najlepszych starań ciągle doświadcza odrzucenia. Pewnego dnia w akcie desperacji postanowił przestać oczekiwać od innych czegokolwiek. Postanowił po prostu żyć w zgodzie ze sobą, bez pragnienia uznania czy akceptacji. Następnego dnia Tenzin wyszedł do ludzi bez żadnych oczekiwań. Nagle zauważył, że wszystko, czego wcześniej pragnął, zaczęło się dziać. Piękna kobieta podeszła do niego i poprosiła go o pomoc w trudnej sprawie, co ich do siebie zbliżyło. Co więcej, jej ojciec był w mieście szanowanym kupcem i gdy tylko dowiedział się o szlachetnym czynie Tenzina, zaprosił go do siebie i zaproponował mu pracę. Tenzin nie mógł zrozumieć tego, czemu gdy przestało mu na wszystkim zależeć, nagle wszystko zaczyna mu w życiu wychodzić. Udał się więc wysoko w góry do Buddy, aby opowiedzieć mu swoją historię. Budda wysłuchał go uważnie, a potem rzekł: Mój synu, twoje cierpienie wynika z twojego przywiązania. Puściłeś to, co było, odpuściłeś to, co będzie. Teraz więc możesz dostrzec to, co jest. Oboje jednak wiemy, że nie zawsze jest tak łatwo odpuścić. Każdy z nas choć raz w życiu czuł się zraniony, zawiedziony lub odrzucony, często przez bliskie nam osoby. Są to bardzo potężne emocje i niekiedy mogą nas one całkowicie przytłoczyć. Co by jednak było, gdybyś zamiast pogrążać się w smutku, żalu i rozczarowaniu, znał sposoby na to, by wykorzystać ten czas i stać się jeszcze silniejszą, pewniejszą siebie i bardziej odporną na krytykę osobą. Jak więc przekształcić ból w lekcje, które mogą całkowicie odmienić twoją przyszłość? Oto 7 lekcji opartych na naukach buddyzmu zen, które cię tego nauczą. Zanim do nich przejdziemy, jeśli interesują cię tego typu treści, kliknij kciuk w górę i napisz w komentarzu. Każdego dnia staję się mądrzejszą osobą.
Lekcja pierwsza. Akceptacja odrzucenia. Wyobraź sobie, że poznajesz kogoś, kto wydaje się być idealnym partnerem. Spędzacie razem dużo czasu, godzinami rozmawiacie, dzielicie się swoimi marzeniami i planami na przyszłość. Pewnego dnia zbierasz się na odwagę i wyznajesz swoje uczucia, oczekując, że ta osoba poczuje to samo. Jednak zamiast radości widzisz w jej oczach zakłopotanie. Mówi, że nie jest gotowa na związek, że nie czuje tego samego. Czujesz, jak ziemia osuwa się tobie spod nóg, a w twoim sercu rodzi się ból i rozczarowanie. Znasz to uczucie? W buddyzmie zen mówimy, że cierpienie wynika z naszego oporu przed rzeczywistością. Odrzucenie jest częścią życia i zamiast się przed nim bronić, powinniśmy je zaakceptować. Jak powiedział Dalaj Lama, nie pozwól, aby zachowanie innych zniszczyło twój wewnętrzny spokój. Akceptacja pozwala nam zobaczyć sytuację z szerszej perspektywy i zrozumieć, że odrzucenie nie definiuje naszej wartości. Jak możemy więc zauważyć, że opieramy się rzeczywistości odrzucenia? Pierwszym krokiem jest uświadomienie sobie naszych emocji. Kiedy doświadczamy odrzucenia, możemy czuć złość, smutek czy nawet wstyd. Te emocje są naturalne, ale problem pojawia się wtedy, gdy zaczynamy z nimi walczyć. Zamiast zaakceptować, że czujemy się zranieni, próbujemy ukrywać nasze uczucia, udając, że wszystko jest w porządku, lub, co gorsza, obwiniamy innych za nasze cierpienie. Co możemy zrobić, gdy już zauważymy u siebie takie zachowanie? Kluczem jest medytacja i introspekcja. Zamiast unikać bólu, usiądź w cichym miejscu, zamknij oczy i pozwól sobie poczuć wszystkie emocje. Pamiętaj, że to, co czujesz, jest tylko chwilowe. Jak powiedział Sadhguru, ból jest nieunikniony, cierpienie jest opcjonalne. Obserwując swoje emocje bez osądzania, zaczynasz je akceptować i pozwalasz im odejść. Jeżeli nie zareagujemy na nasze uczucia i pozwolimy, aby opór wobec rzeczywistości rósł, możemy znaleźć się w spirali negatywnych myśli i zachowań. Możemy zacząć unikać bliskich relacji, bojąc się, że doświadczymy kolejnego odrzucenia. Możemy zacząć wątpić w swoją wartość i kompetencje. Jeśli zaś nauczymy się akceptować odrzucenie jako naturalną część życia, zyskamy wewnętrzny spokój i siłę, by iść dalej. Odrzucenie przestanie być wtedy czymś, czego się boimy, a stanie się okazją do nauki i rozwoju. Lekcja druga. Nieprzywiązywanie się do wyników. Wyobraź sobie sytuację, w której właśnie ukończyłeś ważny projekt w pracy. Pracowałeś nad nim przez wiele miesięcy, poświęcając czas i energię, licząc na awans lub uznanie. Kiedy nadchodzi dzień prezentacji, projekt zostaje odrzucony, a twoje wysiłki nie są docenione. Czujesz rozczarowanie, frustrację i złość, martwiąc się o przyszłość i analizując przeszłość.
W takich chwilach warto przypomnieć sobie słowa Buddy. Nie trzymaj się przeszłości, nie marz o przyszłości, skup umysł na chwili obecnej. Buddyzm zen podkreśla znaczenie bycia obecnym w chwili, bez przywiązywania się do rezultatów naszych działań. Jednym ze sposobów na zauważenie, że jesteśmy zbyt przywiązani do wyników, jest świadomość naszych emocjonalnych reakcji. Czy odczuwasz silny stres lub lęk związany z przyszłością? Czy często wracasz myślami do przeszłości, analizując swoje decyzje? Psychologowie, tacy jak dr Carol Dweck, zwracają uwagę na różnicę między mindsetem stałym a mindsetem rozwojowym. Przyjęcie mindsetu rozwojowego pomaga nie przywiązywać się do wyników, ale skupić się na procesie i nauce z doświadczeń. Techniki medytacyjne, takie jak uważność, mogą być tutaj niezwykle pomocne. Badania wykazują, że regularna praktyka medytacji uważności zmniejsza poziom stresu i lęku oraz zwiększa poczucie szczęścia. Dr Jon Kabat-Zinn mówi: uważność to świadomość, która wyłania się poprzez skierowanie uwagi na chwilę obecną celowo, w chwili obecnej i bez osądzania. Jeśli nie zareagujemy na przywiązanie do wyników, może to prowadzić do chronicznego stresu i wypalenia zawodowego. Badania pokazują, że długotrwały stres może prowadzić do poważnych problemów zdrowotnych, takich jak choroby serca, depresja i zaburzenia lękowe. Ostatecznie, nieprzywiązywanie się do wyników to klucz do wewnętrznego spokoju i zadowolenia. Skupiając się na teraźniejszości i akceptując to, co jest, zyskujemy większą kontrolę nad naszymi reakcjami emocjonalnymi i lepiej radzimy sobie z odrzuceniem. Dzięki temu możemy przekształcić każdą sytuację, nawet tę najbardziej rozczarowującą, w okazję do nauki i rozwoju. Lekcja trzecia. Praktyka nieosądzania. Wyobraź sobie, że właśnie zakończył się twój związek, a osoba, którą kochasz, odrzuciła cię bez wyraźnego powodu. Czujesz ból, smutek i złość, a w głowie krążą myśli, że może to twoja wina. Możliwe, że zaczynasz obwiniać siebie lub tę drugą osobę, próbując znaleźć logiczne wytłumaczenie tego, co się stało. Każdy z nas przynajmniej raz w życiu doświadczył podobnej sytuacji, gdzie odrzucenie prowokuje negatywne myśli i ocenę. Zen uczy nas praktyki nieosądzania, co oznacza akceptację rzeczywistości takiej, jaka jest, bez przypisywania jej etykietek. Dalaj Lama powiedział, nieosądzanie jest sposobem na osiągnięcie wewnętrznego spokoju. Kiedy doświadczamy odrzucenia, naturalną reakcją jest ocena zarówno siebie, jak i innych. Jednak osądzanie tylko pogłębia nasz ból i utrudnia proces uzdrawiania. Staraj się obserwować swoje myśli i emocje, nie oceniając ich ani nie przypisując im nadmiernej wagi. Zamiast tego pozwól im płynąć tak, jak chmury płyną po niebie. Zauważenie, że ktoś w twoim otoczeniu przeżywa odrzucenie, może pomóc tobie zrozumieć, jak ważne jest wsparcie bez osądzania.
Jeśli widzisz, że ktoś bliski obwinia siebie za odrzucenie, przypomnij mu, że te myśli są naturalną częścią procesu, ale nie muszą definiować jego wartości. Możesz powiedzieć: rozumiem, że to, co się stało, jest bolesne, ale spróbuj nie oceniać ani siebie, ani tej sytuacji. Pozwól, by te myśli przyszły i odeszły. Jeśli nie nauczymy się praktyki nieosądzania, możemy wpaść w pułapkę negatywnego myślenia, co z kolei może prowadzić do długotrwałego stresu i obniżonego poczucia własnej wartości. Badania wykazują, że samoocena ma bezpośredni wpływ na nasze zdrowie psychiczne. Dr Kristin Neff, autorka książki Samowspółczucie, pisze: osądzanie siebie prowadzi do niskiej samooceny i chronicznego stresu. Praktyka nieosądzania pozwala na współczucie wobec samego siebie i innych. Praktyka nieosądzania pomaga także zrozumieć, że wszyscy jesteśmy ludźmi i wszyscy popełniamy błędy. Akceptacja tego faktu umożliwia nam lepsze relacje z innymi, jak i z samym sobą. Jak zauważa psycholog dr Tara Brach w swojej książce Radykalna akceptacja, nieosądzanie pozwala nam zaakceptować siebie i innych z większą łagodnością, co prowadzi do głębszego poczucia spokoju i szczęścia. Pamiętaj, że odrzucenie jest częścią życia, a praktyka nieosądzania może pomóc nam przejść przez trudne chwile z większą łatwością i spokojem. Obserwuj swoje myśli bez oceniania. Pozwól im płynąć i odchodzić, a zauważysz, że poczucie wewnętrznego spokoju staje się coraz silniejsze. Jak powiedział Budda, nie wierz we wszystko, co myślisz. Myśli są tylko myślami. Akceptacja tego podejścia pomoże tobie radzić sobie z odrzuceniem i innymi trudnościami w życiu z większą łagodnością i mądrością. Lekcja czwarta. Pustka i bezwarunkowość. Wyobraź sobie, że właśnie przeżyłeś bolesne odrzucenie. Ważna w twoim życiu osoba nagle przestaje się z tobą kontaktować albo twoja aplikacja o wymarzoną pracę została odrzucona. Każdy z nas przynajmniej raz w życiu znalazł się w sytuacji, gdzie poczucie odrzucenia wydaje się dominować nad wszystkim innym. Buddyjski mnich Thich Nhat Hanh powiedział: chwila, w której zdajemy sobie sprawę, że wszystko jest ulotne, jest momentem, w którym zaczynamy rozumieć prawdziwą naturę rzeczywistości. Zen naucza, że rzeczywistość jest pusta z natury, co oznacza, że nic nie ma stałej i niezmiennej esencji. Odrzucenie, które teraz przeżywasz, nie ma stałego wpływu na twoją przyszłość. Możesz zobaczyć tę sytuację jako chwilową i bez stałego znaczenia, co pomoże tobie łatwiej się z nią uporać. Obserwuj swoje myśli i emocje. Zauważ, jak pojawiają się i znikają. Zatrzymaj się i dostrzeż ich nietrwałość. To, co dzisiaj wydaje się końcem świata, jutro może być tylko mglistym wspomnieniem. Gdy zauważysz, że ktoś wokół ciebie przeżywa odrzucenie, przypomnij mu o ulotności tego stanu. Możesz powiedzieć: wiem, że teraz to boli, ale pamiętaj, że to uczucie nie będzie trwało wiecznie. Każda emocja, nawet ta najtrudniejsza, jest tymczasowa.
Jeśli nie zareagujemy i pozwolimy, by uczucie odrzucenia wciągnęło nas w wir negatywnych myśli, możemy znaleźć się w spirali, która prowadzi do pogorszenia naszego psychicznego samopoczucia. Badania pokazują, że aktywacja regionów mózgu związanych z bólem fizycznym jest podobna do tych aktywowanych w momencie społecznego odrzucenia. Psycholog dr Guy Winch zauważa, że odrzucenie może prowadzić do obniżonego poczucia własnej wartości i trudności w nawiązywaniu przyszłych relacji. Pamiętaj, że każde odrzucenie to tylko jedna z wielu chwil w twoim życiu. Pozwól sobie na odczuwanie smutku, ale nie zapominaj, że jest on ulotny i niedługo przeminie. Jak powiedział Dalaj Lama, akceptując tę prawdę, odnajdziesz spokój i równowagę w obliczu odrzucenia, przypominając sobie, że każda chwila jest tylko częścią większego obrazu. Lekcja piąta. Głębsze zrozumienie nietrwałości. Wyobraź sobie, że właśnie straciłeś pracę lub nie możesz wykonywać pewnego zajęcia, do którego byłeś przyzwyczajony. Czujesz się zagubiony i przytłoczony, bo cała twoja ciężka praca i zaangażowanie poszły jakby na marne. Każdy z nas, przynajmniej raz w życiu, doświadcza takiej sytuacji, gdzie wydaje się, że nasz cały świat się rozpada. Tego rodzaju odrzucenie może wstrząsnąć naszym poczuciem bezpieczeństwa i pewności siebie. Buddyzm zen naucza nas o nietrwałości, jednej z kluczowych koncepcji tej filozofii. Thich Nhat Hanh powiedział: wszystko, co rodzi się, jest nietrwałe i podlega zmianie. Zarówno sukcesy, jak i porażki są jedynie chwilowe. Przypominanie sobie o nietrwałości może przynieść ulgę i pozwolić na łatwiejsze przetrwanie trudnych chwil. To, co teraz czujesz, minie. Poczucie odrzucenia, choć bolesne, jest tylko przejściowym etapem w twoim życiu. Obserwuj, jak twoje emocje przychodzą i odchodzą. Tak jak przyroda przechodzi przez pory roku, tak i nasze życie jest pełne cyklicznych zmian. Każda emocja, zarówno radość, jak i smutek, jest przemijająca. Jeśli pozwolimy, by uczucie odrzucenia zdominowało nasze myśli i działania, możemy wpaść w pułapkę negatywnego myślenia, które może prowadzić do długotrwałego stresu i obniżonego samopoczucia. Dr Jon Kabat-Zinn, pionier w dziedzinie mindfulness, pisze: chwila, w której zaakceptujemy, że nic nie jest trwałe, jest momentem, w którym naprawdę zaczynamy żyć. Zrozumienie nietrwałości pozwala nam lepiej radzić sobie z trudnymi chwilami, ponieważ wiemy, że one i tak miną. Akceptacja tej prawdy daje nam siłę do przetrwania i doświadczania życia w pełni, bez lęku przed zmianą. Pamiętaj, że życie jest serią chwil, które przychodzą i odchodzą. Pozwól sobie na odczuwanie emocji, ale nie pozwól, aby cię one zdominowały. Jak powiedział Dalaj Lama, jeśli coś ma rozwiązanie, nie martw się. Jeśli coś nie ma rozwiązania, martwienie się nie pomoże.
Akceptacja nietrwałości pozwala nam żyć bardziej świadomie i spokojnie, wiedząc, że każda trudność jest tylko chwilową przeszkodą na naszej życiowej drodze. Lekcja szósta. Medytacja jako narzędzie do radzenia sobie z odrzuceniem. Wyobraź sobie, że przeżywasz bolesne odrzucenie, na przykład koniec związku lub odmowę przyjęcia do wymarzonej pracy. Uczucie rozczarowania i smutku jest przytłaczające, a myśli krążą wokół tego, co poszło nie tak. W takich momentach medytacja zen, szczególnie praktyka zazen, może być niezwykle pomocna. Przypomnij sobie słowa Buddy. Spokój pochodzi z wnętrza. Nie szukaj go na zewnątrz. Medytacja zazen, która polega na siedzeniu w milczeniu i obserwowaniu oddechu, pomaga zyskać spokój umysłu i dystans do naszych emocji. Uczymy się obserwować nasze myśli i uczucia bez osądzania ich, co pozwala lepiej radzić sobie z bólem odrzucenia, akceptując nasze emocje takimi, jakie są. Rozpoznanie momentów, kiedy odczuwamy ból odrzucenia, jest kluczowe. Zamiast unikać tych uczuć, możemy je zauważyć i zaakceptować. Dzięki temu możemy zacząć rozumieć nasze emocje i zmniejszyć ich intensywność. Badania wykazują, że regularna medytacja zmniejsza poziom stresu i lęku, poprawia nastrój i zwiększa poczucie dobrostanu. Badanie Harvard Medical School wykazało, że medytacja może fizycznie zmieniać struktury mózgu, zwiększając gęstość substancji szarej w obszarach związanych z pamięcią, emocjonalnym regulowaniem i uczeniem się. Dr Kristin Neff mówi, samo współczucie pozwala nam być bardziej elastycznymi w obliczu przeciwności i mniej podatnymi na depresję i lęk. Medytacja pomaga rozwijać współczucie do siebie, co jest kluczowe w radzeniu sobie z trudnymi emocjami. Ostatecznie, medytacja jako narzędzie do radzenia sobie z odrzuceniem pozwala nam spojrzeć na nasze emocje z perspektywy, zrozumieć je i zaakceptować. Praktykując medytację, uczymy się, że spokój i siła pochodzą z wnętrza, a nie z zewnętrznych okoliczności. Lekcja siódma. Akceptacja zmiany. Wyobraź sobie, że od lat jesteś w związku, który nagle się kończy, ponieważ twoja partnerka lub partner decyduje się odejść. Czujesz ogromny smutek, złość i poczucie odrzucenia. To uczucie, że wszystko, co było stałe i pewne, nagle przestaje istnieć, może być niezwykle trudne do zaakceptowania. Każdy z nas może znaleźć się w takiej sytuacji, gdzie odrzucenie wiąże się z koniecznością zaakceptowania nowej rzeczywistości. Zen uczy nas, że zmiana jest nieunikniona. Jak powiedział Thich Nhat Hanh, zrozumienie nietrwałości i zmiany jest jednym z najważniejszych wglądów, jakie możemy osiągnąć. Odrzucenie często wiąże się ze zmianą, która może być trudna do zaakceptowania. Zamiast się jej opierać, przyjmij ją jako część życia.
Każda zmiana niesie ze sobą nowe możliwości i lekcje. Akceptacja zmiany może być trudna, ale jest kluczowa do naszego rozwoju i szczęścia. Zauważ, kiedy ktoś w Twoim otoczeniu zmaga się ze zmianą i odrzuceniem. Obserwuj ich reakcje. Mogą być zdezorientowani, zmartwieni lub pełni lęku. Możesz pomóc, przypominając im, że zmiana jest naturalną częścią życia. Jeżeli nie zaakceptujemy zmiany, możemy utknąć w negatywnych emocjach, co z kolei może prowadzić do problemów zdrowotnych, zarówno psychicznych, jak i fizycznych. Badania przeprowadzone przez psychologów z Uniwersytetu w Kalifornii pokazują, że akceptacja zmian i elastyczność psychiczna są kluczowe do osiągnięcia wewnętrznego dobrostanu ludzi. Dr Kelly McGonigal w swojej książce Siła stresu pisze: Nasza zdolność do adaptacji do zmian jest jednym z najważniejszych czynników wpływających na nasze zdrowie i szczęście. Akceptacja zmiany pozwala nam otworzyć się na nowe możliwości i doświadczenia, które mogą wzbogacić nasze życie. Pamiętaj, że życie jest pełne nieprzewidywalnych zwrotów i zmian. Kiedy nauczymy się akceptować zmiany, zyskujemy wewnętrzny spokój i elastyczność, które pozwalają nam lepiej radzić sobie z przeciwnościami losu. Akceptacja zmiany pozwala nam żyć bardziej świadomie i spokojnie, wiedząc, że każda trudność jest tylko chwilową przeszkodą na naszej życiowej drodze. Podsumowując, w życiu często doświadczamy odrzucenia i zmian, które potrafią nami głęboko wstrząsnąć. Buddyzm zen oferuje nam cenne nauki, jak radzić sobie z tymi trudnościami. Kluczową lekcją jest akceptacja nietrwałości życia oraz umiejętność nieosądzania zarówno siebie, jak i innych. Pamiętajmy, że każdy z nas może odnaleźć wewnętrzny spokój i mądrość, aby przezwyciężyć odrzucenie i wzmocnić nasze adaptacyjne zdolności. Na koniec mam do Ciebie pytanie. Jakie kroki możesz podjąć już dziś, aby wzmocnić swoją odporność psychiczną i umiejętność radzenia sobie z życiowymi trudnościami? Jakie są Twoje osobiste strategie na codzienne praktykowanie akceptacji zmiany i nieosądzania? Koniecznie podziel się tym z innymi w komentarzu na dole pod tym filmem. Jeżeli dotrwałeś do końca naszej podróży, napisz w komentarzu to zdanie. Świadomie kroczę przez swoje życie. Podziel się swoimi spostrzeżeniami oraz nie zapomnij zostawić subskrypcji, by na bieżąco być informowanym o nowych filmach. Jeżeli chcesz jeszcze bardziej przyczynić się do rozwoju tego kanału, wspieraj nasz kanał na Patronite, do którego link znajdziesz w przypiętym komentarzu pod tym filmem. Dołącz też do naszej darmowej grupy na Facebooku, klikając pierwszy link w opisie tego filmu i pamiętaj, wszystko co mamy jest teraz.